Witam Państwa, to jest program Konkrety i Opinie. Jak zapewne Państwo wiecie i zauważyliście, w Rzeszowie trwa kampania wyborcza. 9 maja ma być wybierany prezydent miasta. No, kampania oczywiście ma swoje prawa, rządzi się nimi nie od dziś, ale od lat, a może nawet od wieków. Tę część polityczną zostawiamy dzisiaj na boku, ale nie zostawiamy na boku miasta, nie zostawiamy na boku stolicy Podkarpacia. Będziemy rozmawiać o rozwoju Rzeszowa, ale widzianym oczyma nie polityków, nie samorządowców, tylko specjalistów, ludzi, którzy się tym zajmują także od lat i którzy być może odpowiedzą nam na pytanie, czy prawdziwa jest teza, że w ostatnich latach doszło do tak zwanej prywatyzacji przestrzeni publicznej w Rzeszowie, że coraz mniej wpływu na to, jak wygląda to miasto, mają jego mieszkańcy, a coraz więcej ktoś inny, na przykład deweloperzy. Witam gości programu, pani dr Agata Ćwik, Zakład Ochrony Przyrody i Ekologii Krajobrazu Uniwersytetu Rzeszowskiego. Witamy.
Witam Państwa.
Pan dr Jacek Strojny, Porozumienie Stowarzyszeń i Ruchów Społecznych Razem dla Rzeszowa, ekspert do spraw zarządzania publicznego.
Dzień dobry Państwu.
Pan Maciej Trybus, architekt, Stowarzyszenie Architektów. Witamy serdecznie.
Witam Państwa.
I pan Rafał Grela, członek zarządu Stowarzyszenia Rowery Rzeszów.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pytanie pierwsze zasadniczo już padło. Ile prawdy jest w tej tezie, że miasto jest trochę rządzone od lat właśnie nie przez obywateli, jak twierdzą stowarzyszenia czy ludzie zajmujący się właśnie ochroną krajobrazu, przestrzeni publicznej, a bardziej zostało oddane w ręce deweloperów? Pani doktor.
I myślę, że to jest tak, że mieszkańcy paradoksalnie postrzegają, że miasto jest bardzo dobrze rządzone i tak naprawdę pewna część mieszkańców widzi, że stoimy przed innymi wyzwaniami i że niektóre sprawy trzeba brać w swoje ręce i stąd stowarzyszenia, które działają na rzecz poprawy przestrzeni, która nas otacza. Więc ja bym może tak radykalnie tej sprawy nie postawiła, że to inni podejmują wszystkie decyzje dla ludzi, za ludzi, którzy tutaj mieszkają, ale owszem, dostrzegamy taki jednak brak szerokiej partycypacji, choćby w uchwalaniu dokumentów planistycznych, czy nawet w uchwalaniu wizji pewnych rozwojowych, które stoją przed nami.
To ja w takim razie pana doktora Strojnego zapytam. No, porozumienie idzie dwutorowo. Państwo tworzycie poezję na temat tego, jak wygląda przestrzeń publiczna w Rzeszowie, a jednocześnie mówicie, że no, niektóre rzeczy trzeba zgłosić do prokuratury, bo przekroczyły już granice wyznaczone przez prawo. Jak to jest pana zdaniem? Jaka jest pańska teza, jeśli chodzi o ten problem?
Wydaje mi się, panie redaktorze, że od wielu lat mamy już do czynienia z bardzo intensywną urbanizacją, która nie jest oparta na planowaniu, na polityce przestrzennej. Powiedziałbym wręcz, że tej polityki nie mamy w Rzeszowie. W związku z tym pojawiają się wątpliwości. Niektóre stowarzyszenia działające w ramach porozumienia doszły do wniosku, że należy przyglądnąć się procedurom wydawania niektórych decyzji i rzeczywiście takie zgłoszenie zostało złożone. W tym zakresie tutaj będzie stosowna konferencja prasowa, na której zostaną przedstawione szczegóły tego zgłoszenia.
No dobrze, zapytam architekta w takim razie. Panie Macieju, przywołałem ten fragment poetycki, to go teraz dokładnie zacytuję. Nie wiadomo, to jest tak, streszczę to, nie wiadomo, co mieszkańcy Rzeszowa zobaczą, jak wyjdą na balkon albo popatrzą przez okno. Może wieżowiec, może galerię, może koparkę, a może inną betonową fanaberię. No to jest oczywiście utrzymane w duchu żartobliwym, ale czasami ci, którzy patrzą i widzą, że oto mieli zielony fragment rzeczywistości, a mają kolejny plac budowy, no to nie jest im tak bardzo do śmiechu.
Oczywiście nie. To jest skutkiem nadmiernego rozwoju w zakresie nieplanowanych inwestycji. Planowane inwestycje mają swoje miejsce, mają swoje zapisy. Do tego służą miejscowe plany zagospodarowania. Rzeszów, jak wiadomo, ma najniższy współczynnik uchwalonych planów. Niektóre z tych planów zostały przygotowane do procedowania kilkanaście lat temu. Dalej się nie kończą, a w międzyczasie trzeba budować. Ludzie potrzebują mieszkań, ludzie potrzebują robić zakupy. Dzieje się to wyłącznie wówczas na podstawie decyzji o warunkach zabudowy. Jest to tak zwana proteza prawna do miejscowych planów, natomiast w Rzeszowie nadużywana.
Panie Rafale, pan sporo jeździ po mieście, pan widzi wszystko tak naprawdę i z prawej strony, i z lewej strony, i przede wszystkim widzi pan to, co jest przed panem. Jakie pan ma refleksje dotyczące tego, jak wygląda w tej chwili miasto od strony rowerzysty, mieszkańca i działacza społecznego?
No powiem szczerze, że obserwując to zza kierownicy, czy to samochodu, czy częściej rowera na terenie miasta, mógłbym powiedzieć jak wielu mieszkańców, że jest super, mamy wiele kilometrów dróg rowerowych w Rzeszowie. Natomiast jeśli do mojego poprzednika się nawiążę rozmowę, to słowo planowanie przy tych naszych drogach rowerowych nie występuje. Jest wiele odcinków dróg rowerowych niepołączonych z innymi odcinkami, pojawiają się jakieś wyspy. Dla nas, zaawansowanych, dorosłych rowerzystów z doświadczeniem, to może nie jest zbyt uciążliwe, natomiast rowerzystą może być człowiek kilkunastoletni i taki chaos wśród dróg rowerowych, gdzie obowiązkiem jest poruszanie się po drodze dla rowerzystą, jest bardzo trudno zaplanować bezpieczny przejazd w poprzek miasta, z centrum na osiedla pobrzeżne. Więc to planowanie przy utworzeniu tych dróg przez wiele lat było symboliczne, o ile można w ogóle powiedzieć, że było planowanie.
No właśnie, skoro nie ma planowania, skoro mamy trochę chaosu, to rodzi się pytanie, no co zrobić, jak to wszystko poskładać, ułożyć, tak żeby to w przyszłości, bez względu na to, kto zostanie prezydentem, miało sens, żeby mieszkańcy mieli satysfakcję z tego, w jakim mieście żyją, funkcjonują. Czy uchwała krajobrazowa, czy architekt miasta, czy te propozycje, które już padły w przestrzeni publicznej, to jest Państwa zdaniem dobry kierunek, czy trzeba do niego dołożyć coś więcej, żeby te rzeczy, te minusy, o których mówiliśmy teraz na początku, jakoś zrównoważyć albo po prostu pokonać? Pani Agato.
Mnie się wydaje, że to, o czym pan redaktor teraz mówił, powinno być wtórne do pewnej spójnej strategii i wizji, którą jako społeczność Rzeszowa powinniśmy mieć. Czyli najpierw musimy się zastanowić, czego my chcemy. Wiemy już, że mieszkańcy coraz bardziej wskazują na to, że brakuje im zieleni, że tereny rekreacyjne, mimo że niektóre świetnie urządzone, są jednak przeciążone i nie da się uciec od tego zielonego aspektu. Czyli w planowaniu przestrzennym system przyrodniczy musi być najważniejszy. Więc na początku może podyskutujmy o tym, jaki on powinien być. Czy my chcemy chronić rzekę, korytarz rzeczny i do tego korytarza dowiązywać sieć parków i to będą nasze płuca, którymi będziemy oddychać, to będą takie przestrzenie, które będą nas przygotowywały do zmian klimatycznych.
Czy skoro tak bardzo schodzimy z zabudową do Wisłoka, to jest jakaś alternatywa? Chcemy jakieś kliny nawietrzające, czy może jakiś system wyspowy? I na tym systemie przyrodniczym dopiero powinny być oparte inne systemy. System transportowy, bardzo ważny, jeżeli chodzi o sieć rowerową, system edukacyjny, opieki zdrowotnej, a także tereny dla budownictwa. Ja mam wrażenie, że ciągle to jest w Rzeszowie postawione do góry nogami, dlatego że nie realizujemy jakiejś wspólnej wizji. I stąd te przypadkowe lokalizacje, stąd jakaś też nadużywanie tego narzędzia, którym są decyzje o warunkach zabudowy, stąd taka niechęć być może do uchwalania miejscowych planów tam, gdzie one powinny być. Więc mnie się wydaje, że musimy zacząć po prostu od takiej dyskusji, szerokiej bardzo, z włączeniem społeczeństwa, czego my chcemy, ponieważ jeżeli nie będziemy mieć takiej jasno określonej wizji i nie dostosujemy tej wizji do zielonej, błękitnej infrastruktury, to wówczas może być tak, że owszem, że za kilkanaście lat ludzie będą chcieli pracować w Rzeszowie, bo będą atrakcyjne miejsca pracy, bo będzie gdzie mieszkać, ale nie będą chcieli tutaj już wypoczywać, bo jakość życia ich będzie po prostu coraz gorsza.
No właśnie na razie jest tak, że jak człowiek na przykład stanie na tym no, dużym rzeszowskim moście w centrum miasta i spojrzy, to nagle tak, po jednej stronie budowa, po drugiej stronie kończąca się budowa, po trzeciej stronie już ogrodzony teren, bo za chwilę ta budowa ruszy. No gdzieś brakuje chyba takiego myślenia, a na dodatek jeszcze każda z tych budów, każdy z tych budynków wygląda zupełnie inaczej. Tak jakby przychodził ktoś, mówił, a to ja sobie postawię duży, ja mały, ja średni, ja blaszany, ja jakiś inny. Kolorystyka nie obowiązuje, żadne zasady estetyczne nie obowiązują. No po prostu co kto chce, to sobie może w stolicy Podkarpacia wybudować, jeśli oczywiście ma pieniądze. No panowie, no czy to tak powinno wyglądać?
Oczywiście nie. Wydaje mi się, że Rzeszów osiągnął już ten poziom rozwoju i taką stabilną pozycję w Polsce, a także jako ośrodek regionalny w Europie, że to on powinien ustawiać warunki, na jakich inwestorzy, nie tylko deweloperzy, ale inwestorzy przychodzą do miasta, w jaki sposób będą korzystać z zasobów tego miasta i co temu miastu dadzą w postaci szkół, w postaci terenów zielonych. Natomiast planowanie powinno być podporządkowane ogólnemu pomysłowi na miasto, jakiejś idei przewodniej. Samo hasło Stolica Innowacji nie znaczy nic.
Moim zdaniem Rzeszów wyróżnia się dwoma rzeczami. Po pierwsze, to są środki akademickie i studenci. Po drugie, nowoczesny przemysł zlokalizowany w szeroko rozumianej Dolinie Lotniczej. O ile Dolina Lotnicza ma swoje przełożenie bardzo konkretne w promocji miasta, to ilość uczelni i wykorzystanie potencjału naukowego prawie wcale nie następuje. To jest duży brak. Wydaje mi się, że to może być ta idea przewodnia dla miasta.
Panie doktorze, myśmy kiedyś mieli taką dyskusję, no pan ją dobrze pamięta, dyskusja taka trochę lotnicza dotycząca kolejki powietrznej, czy w ogóle kolejki miejskiej tak zwanej. Mieliśmy też dyskusję dotyczącą tramwaju, czyli takich komunikacyjnych, takiej arterii komunikacyjnej w środku miasta. No gdzieś to zostało na razie chyba odłożone na bok, ale czy pana zdaniem to są dobre pomysły i czy do niektórych przynajmniej warto wracać, jeśli chodzi o inwestycje no takie właśnie kluczowe?
Jeżeli chodzi o kwestię monoraila, to tutaj wydaje mi się, że wstępne analizy, które są prowadzone, ekonomiczne, no to pokazują, że jest to pomysł, który jest bardzo trudny do wdrożenia w specyfice naszego miasta ze względu na koszty utrzymania, więc patrząc z perspektywy ekonomiki, to ta inwestycja wydaje się pewną abstrakcją. Natomiast rzeczywiście kwestia rozwoju transportu miejskiego jest jednym z kluczowych tematów i powinna być. Natomiast ja chcę wrócić i podkreślić to, co powiedziała pani doktor i tutaj pan architekt ze Stowarzyszenia Architektów, dlatego że kluczem tak naprawdę do uspokojenia sytuacji, chcę podkreślić, że my mamy wybory, które dotyczą okresu 2 lat. To nie jest okres wielu lat, gdzie można planować różne rzeczy. Tak naprawdę za 2 lata będą kolejne wybory i ten okres my powinniśmy wykorzystać do właśnie stworzenia pewnej spójnej wizji miasta, do uspokojenia sytuacji i musimy też pamiętać, że miasto to jest organizm, który żyje cały czas, decyzje są wydawane w różnych przestrzeniach, dzieją się inwestycje, one cały czas będą zmieniać nasze otoczenie, więc tutaj jakby te 2 lata to jest czas, który powinniśmy sobie dać na to, żeby zbudować fundament rozwoju Rzeszowa w kolejnych kilkunastu przynajmniej latach i tak powinniśmy dyskutować wokół programów poszczególnych kandydatów.
To właśnie, programy poszczególnych kandydatów, no to jest oczywiście, nie będziemy tutaj dokonywać jakiejś analizy, ale wydaje mi się, i to nie jest chyba, nie jestem w tym odosobniony, że na razie jakiejś wizji takiej integralnej dotyczącej tego, o czym tutaj dzisiaj mówimy, no to nie widzę. Być może ona się pojawi w następnych tygodniach, ale tak naprawdę czasu na dyskusję jest bardzo mało, więc jeżeli się pojawi na samym końcu kampanii, to właśnie nie będzie kiedy nawet o tym podyskutować. Panie Rafale, no ja jeszcze pytam pana o te korytarze komunikacyjne, które jeśli chodzi o inwestycje, to oprócz tej przestrzeni publicznej takiej związanej z budowami, one się wydają ważne. Co dla pana stowarzyszenia i dla ludzi, którym transport i komunikacja są bliskie, co dla was wydaje się być najważniejsze i kluczowe w tej chwili?
Szczerze powiem, myślę, że będę reprezentował większość rowerzystów, to wszystkie rozwiązania, niezależnie od kogo będą wychodzić, ale poprawiające bezpieczeństwo rowerzystów i pieszych, bo jesteśmy blisko siebie na drogach, jesteśmy często na wspólnych traktach pieszo-rowerowych. Wszystkie pomysły, które będą pozwalały realizować wycieczki pieszo-rowerowe bezpiecznie, będą przez nas popierane, będą przez nas oczekiwane. Więc tutaj czekamy na wiele super pomysłów od tych, którzy mogą zainicjować takie pomysły. Sami również jako stowarzyszenie zgłosiliśmy wiele projektów i czekamy na realizację. No, te kładki kompozytowe, które w tej chwili są budowane, też wiele lat temu zostały zainicjowane przez naszych członków stowarzyszenia. I powiem tak, jest nas w tym stowarzyszeniu kilkunastu. Nie wymyślamy pomysłów, my po prostu słuchamy innych rowerzystów, innych pieszych, którzy mają świetne pomysły, którzy się podzielą z nami i staramy się to później przekazać dalej, żeby ktoś odpowiedzialny pchnął i zaczął realizować pomysł.
A czy myślicie państwo, że taki rodzaj, powiedzmy, plebiscytu kampanijnego, czyli zwrotu w kierunku kandydatów i zapytania ich wprost, jakie tereny ich zdaniem powinny zostać nietknięte przyrodniczo, żeby się określili, co jeśli zostaną prezydentami zostanie zielone, a co być może powinno być zielone. Czy to jest dobry sposób? Może tak powinniśmy zacząć w tej chwili działać? Pani doktor.
Myślę, że jak najbardziej tak, ponieważ słowa wypowiedziane gdzieś tam tkwią, rozmawia się o nich i niezależnie kto zostanie prezydentem, to sprawy zieleni właśnie z terenów rekreacyjnych, one już na tyle są takimi kwestiami nabrzmiałymi, że Ludzie będą się o nie ciągle upominać i wydaje mi się, że to jest taka sprawa, z której będą także rozliczać później tych, którzy będą składać określone obietnice wyborcze w tym zakresie.
Ja jeszcze wrócę do tych planów zagospodarowania przestrzennego, no bo one wydają się być kluczowe. Tak przynajmniej mówi wielu, nie tylko specjalistów, ale tych, którzy się po prostu znają na polityce miejskiej. Co tu możemy zrobić w najbliższym czasie, żeby budowanie przestrzeni publicznej miało sens?
Jeśli można, odniosę się do powołania architekta miejskiego. Jeśli dobrze śledzę przebieg kampanii, wszyscy kandydaci zgłaszają chęć powołania takiego stanowiska. 13 marca Gdańsk powołał architekta miejskiego. Wydaje mi się, że ta rzecz jest poza dyskusją już. Jeśli chodzi o miejscowe plany, należy zainicjować oprócz tworzonego studium, które teraz jest przygotowywane przez Biuro Rozwoju, szeroką dyskusję stowarzyszeń, rad osiedli, które są często pomijane, ale także mieszkańcy nie angażują się, uczestnicząc w wyborach do rad osiedli. 3 rady osiedli nie mają swoich wybranych rad, więc natychmiast przystąpić do planowania terenów szczególnie istotnych. To są tereny po Zelmerze, Resdrop. Istotna rzecz także w kwestii komunikacyjnej to jest konieczność wybudowania wiaduktu na przedłużenie ulicy Witosa. Bez takiego połączenia komunikacyjnego zachodnia część miasta już niedługo będzie odcięta od centrum. Są rzeczy bardzo pilne, które wydaje mi się są pomijane teraz w dyskusji. Jakieś drobne rzeczy są podnoszone, natomiast węzłowe są pomijane. Tak jak chociażby Temida, przeniesienie sądu z planowanego miejsca przy sądzie okręgowym gdzieś na obrzeża pośród domków jednorodzinnych.
Właśnie, to są te sprawy, a jednocześnie na przykład Porozumienie na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o taką rzeszowską strategię obywatelską, no to jednak mówi odpowiedzialność klimatyczna. Co to w tej chwili, jeśli chodzi o przestrzeń publiczną i komunikację, oznacza ten wasz postulat odpowiedzialności klimatycznej?
Oznacza bardzo wiele i wbrew pozorom odnosi się również do kwestii dotyczących planowania przestrzennego i realizacji różnych inwestycji w mieście. Ja chcę chociażby przypomnieć sytuację z ubiegłego roku, z wiosny, gdzie mieliśmy na szczęście omijające bezpośrednio Rzeszów deszcze nawalne i widzieliśmy, jakie kłopoty to spowodowało.
Jedno ze stowarzyszeń, które działa w ramach naszej inicjatywy, doświadczyło tutaj skutków tak naprawdę powodzi, której nikt się nie spodziewał w tamtym miejscu, wynikającej tylko z tego, że no, ta polityka przestrzenna doprowadziła do takiej zmiany warunków w tamtym miejscu, że po prostu ta woda bardzo szybko się znalazła i zalała kilkanaście domów na poziomie pół metra 80 centymetrów. Podobnie mamy sytuację na ulicy Góreckiego, która też od wielu lat jest doświadczana tutaj przy każdej większej burzy. Mamy tam nawracające zalania tamtych terenów. Także ta odpowiedzialność to jest zarówno kwestia bardzo istotnych dla nas tematów, takich jak czystość powietrza, jak zabezpieczenie tutaj terenów zielonych, ale także właśnie świadome kształtowanie przestrzeni, które zapobiega ryzykom, które mogą powstać w wyniku zmiany klimatu. No i tutaj pani doktor zresztą jest specjalistką w tym zakresie. Mamy rosnący problem związany z zabudową terenów, które narażone są na okresowe właśnie ryzyka związane z zalaniem, z powodzią. No i tutaj w tym miejscu też prowadzona jest dosyć intensywna zabudowa.
No właśnie, pani doktor, no niektórzy bardzo się zdziwili, jak na przykład zamieszkali w domkach jednorodzinnych gdzieś na obrzeżach miasta, znaczy nie na obrzeżach, no ale widzieli powiedzmy z balkonu zielone wzgórza Malawy albo Słociny i nagle okazało się, że te wzgórza nie chronią przed dużą wodą i byli bardzo zdziwieni i też nie było im do śmiechu.
Tak, oczywiście, ale ludzie wcale nie muszą się na tym znać. Skoro różne zespoły opracowują dokumenty planistyczne, to te dokumenty powinny, jeżeli będą właściwie realizowane, chronić właśnie przed takimi bardzo przykrymi niespodziankami. Stoimy teraz właśnie przed tym, że będzie nowe studium. Zadbajmy o to, żeby w tym studium pewne rozstrzygnięcia związane właśnie z kwestiami takimi, żeby chronić przed skutkami powodzi, przed miejską wyspą ciepła, żeby były dobrze, sensownie w ten dokument wpisane, a potem pilnujmy tej polityki przestrzennej, realizujmy ją, to wtedy i ludzie nie będą <laughs> zdziwieni, że dochodzi do sytuacji ekstremalnych, bo tego nie jesteśmy w stanie uniknąć, choćbyśmy nie wiem jak chcieli. Klimat będzie się zmieniał.
Klimat będzie się zmieniał, bo mamy taki, jaki mamy, jak ktoś kiedyś powiedział. Pan Rafał nam w trakcie... O nie, pojawił się pan Rafał, ale cóż, no chciałbym zadać jeszcze jedno pytanie, ale niestety ten program ma swoje ograniczenia i to są ograniczenia czasowe. 25 minut szybko minęło. Bardzo Państwu dziękuję za tę dyskusję, za tę debatę. Państwo sami widzieliście, że była niepolityczna, ekspercka. Zależy nam na tym, żeby Rzeszów ładnie wyglądał, żeby się rozwijał sensownie według tego, co ustalą eksperci, mieszkańcy i żebyśmy w przyszłej i kolejnych debatach mieli po prostu prawo mówić swoim głosem. No tak to jest w programie Konkrety i Opinie. Były konkrety, były opinie. Bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.